Dziś z zachowaniem wszelkich zasad sanitarnych związanych z COVID-19 na plaży w Sierpi zostały zorganizowane działania profilaktyczne. Działania zostały zorganizowane w ramach ogólnopolskiej akcji Kręci mnie bezpieczeństwo nad wodą. Na plaży w Sierpi zostały zorganizowane zmagania sportowe. Chętni uczestnicy mogli wziąć udział m.in. w wyścigu na rowerkach wodnych, w turnieju piłki siatkowej oraz specjalnie przygotowanym torze przeszkód. Ideą naszego przedsięwzięcia jest przede wszystkim połączenie dobrej zabawy oraz edukacji. Mali strażacy ze Stąporkowa zaprezentowali pokaz, jak radzić sobie w sytuacjach niebezpiecznych podczas letniego wypoczynku. Natomiast strażacy z Państwowej Straży Pożarnej zademonstrowali pokaz akcji ratunkowej na akwenie wodnym. Policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Końskich przy współpracy z funkcjonariuszami z Komendy Wojewódzkiej Policji w Kielcach edukowali oraz udzielali cennych rad, jak bezpiecznie korzystać z akwenów wodnych oraz przypomnieli podstawowe zasady bezpieczeństwa w ruchu drogowym.
Tam na polu stoi krowa, cierpi, bo już pełna mleka. Biegnie do niej Maciejowa, drogą jedzie dyskoteka. Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy, niebieska czapeczka, przy boku pałeczka.
No niestety bardzo często zdarza się, że podczas patrolu przy wykorzystaniu łodzi motorowej zdarza się, że mamy do czynienia z kierującym rowerkiem wodnym, jednostką pływającym pod wpływem alkoholu.
Mamy to. Tu się nam ścina, super. Troszeczkę te warunki są nie takie, jak my mamy w domu, ale w tych warunkach polowych na tym pikniku, który...
Zdarza się to bardzo często na zbiorniku wodnym Sielpi. Według ustawy o bezpieczeństwie na wodach kierowanie rowerkiem pod wpływem alkoholu jest wykroczeniem, za co ustawodawca przewiduje mandat karny w wysokości od 20 do 500 zł.
O, lepiej. No wiem, ale Maciek tam zauważył, że jakieś nieczystości weszły. Ale było cię słychać. Mamy już praktycznie przygotowaną.